Witam Was dwudziestego szóstego października dwa tysiące dwudziestego drugiego roku. Wpadam dzisiaj na plac zabaw, pobuszuję sobie z pół godzinki. Później może zrobię drugą i trzecią placówkę, <laughs> ale to zobaczymy. Mam dzisiaj dzień treningowy, a więc zanim zacznę wygibasy na siłowni, pozyskam parę P L N-ów z tych placów zabaw. Zerknijmy wspólnie, czy coś tam jeszcze wydobędziemy. Mam nadzieję, że kojarzycie ten obiekt. To jest taki psiejski szalet miejski. Zrobimy go dzisiaj. Mam nadzieję, że nie wdepniemy przy okazji na żadną minę. Sam jestem ciekaw, ile tu jeszcze sygnałów zostawiłem. Obstawiam, że nie mało. To nic, lecimy. Startujemy o siódmej czterdzieści pięć, a więc za piętnaście minut Cezary zaczyna lekcję. siódma pięćdziesiąt trzy. Wpada mi osiem monetek na kwotę trzydziestu dwóch groszy, ale jeszcze żaden klient szaletowy nie zawitał dzisiaj, co mnie dziwi, bo zawsze o tej porze już kilku mijałem. Jak widzicie, sytuacja się zmieniła, jest pierwszy klient i jest dodatkowo dziesięć groszy. Kolejne dwie drobne monetki, trochę się tego zbiera. Jest ósma zero trzy, sygnał trzydzieści pięć, to pewno będą żółte grosze. No proszę, miałem rację, są to żółte grosze. Sygnał na dziesięć groszy, dwadzieścia dwa numer. Tak skakał, że aż wyskakał mi pięćdziesiąt groszy. Nie tylko dziesięć. Ale zobaczcie gościa, nie? Nie wiem, czy to widzieliście. Gość na świeżym powietrzu w masce. Szok. Ładnie się dał wytresować.
A co ty szukasz z tym sprzętem?
A jak myślisz?
No nie wiem. Drobnych?
Dokładnie.
Hmm.
To co ludzie gubią.
Ja często znajdę gdzieś drobne jak.
Tak? Znajdujesz drobne? I to pewnie bez wykrywacza, nie?
No.
No, to masz szczęście w życiu.
Ostatnio stówę znalazłem koło damskiego kryminału.
<laughs> No to zobacz, to nie takie drobne, nie?
No.
Stowa to dużo, nie? No to ładnie.
Tych drobnych to często gdzieś leży.
Ja. To musisz częściej chodzić koło damskiego kryminału, to będziesz miał dniówki ładne. <laughs>
No bo ja nieraz tu, ja prawie codziennie tu przechodzę.
Aha.
To często znajdę jakąś monetę.
No i super. No to bardzo fajnie. To zawsze dzień jakoś tam się podratuje, nie? Słyszeliście, pan przechodził i znalazł stówę koło damskiego kryminału, a ja znalazłem dziesięć groszy koło roweru. Nie wiem, czy damskiego, ale jest. No ja, widzicie, biegam koło tej zewnętrznej siłowni i przytulam kolejne drobniaki. czterdzieści jeden groszy.
I nadal mam sygnały. O proszę, są panowie, którzy dbają o ten obiekt z Muriwu. A więc nie jest to obiekt zapomniany, jakby nam się wydawało. A przepraszam, to jest nadal plac zabaw, czy co to jest za obiekt tak naprawdę teraz?
To siłownia, a plac zabaw.
Siłownia. I, i ktoś będzie pilnował, żeby te psy tak nie srały tutaj? Także słyszeliście, będzie tu obiekt na nowo. Powstanie plac zabaw. Być może wtedy ludzie oduczą się wyprowadzać tu psy, w co szczerze wątpię. Tymczasem mam sygnał na złotówkę albo na zrywkę. Ta złotówka, jest zrywka. Resztkę jakiegoś pędzelka damskiego do makijażu. Wszelkie orurowania zawsze oddają grosze. Mamy ich tym razem dwadzieścia dwa. Mamy ósmą dwadzieścia dwa i dokładamy kolejną złotówkę w postaci takiej oto. Nie no, wam powiem, aż przykucnąłem. Zobaczcie, jakiś taki medal. Jakiś taki facecik jest. Napisy. Rozczytam to w domu, bo teraz jestem ślepy. Ale jestem w szoku. Bardzo płytko był, ledwo zakopany. Ale ktoś się tutaj wysypał nieźle, co? Nie wiem, czy ktoś to zgubił, czy ktoś to wyrzucił. Tak czy siak medal jest zacny. No i dobra, słuchajcie, podziałałem równo pięćdziesiąt minut. trzy dwadzieścia sześć w trzydziestu sześciu monetach. Fantem dnia jest ten medal. Masakra. Tak, wiem, miałem nie mówić słowa masakra, ale chyba będę mówił. Niewiele śmieci, a ja lecę na siłownię. Mamy kolejny dzień. Odwiedzam kolejny plac zabaw, na którym dawno nie byłem. Wam powiem, że miałem jechać całkiem gdzie indziej, ale pokićkały mi się drogi. Ale skoro już tu jestem, to zbadamy ten placyk. Widocznie musiałem tu po coś przyjechać. Oby okazało się to dla mnie miłym zaskoczeniem. To co, dajemy sobie jakieś piętnaście dwadzieścia minut. Jest siódma czterdzieści cztery, czyli tak po ludzku. Jak na razie wpadają dziesięć groszy i taka pordzewiała podkładka prosto z piaskownicy. Jestem tu od piętnastu minut, a już mam dwa razy więcej niż na tej psiej sralni. Zobaczcie, siedem dwadzieścia z groszami. Super. Z tego placu dokładam jeszcze osiemdziesiąt groszy.
Ale tu za płotem mamy tą mini karuzelę taką. Owszem, niedawno ją robiłem, ale poprawimy ją dzisiaj. ósma osiemnaście, a więc tutaj podziałałem też całkiem niedługo. I z tych dwóch placów mamy jedenaście osiemdziesiąt. Prawie dwanaście złotych wpadło. Także całkiem zacnie. A ja lecę dalej. No i podjechałem sobie na plażę dziką w Grudziądzu. Spójrzcie, jaki to jest piękny widok. Zamglone niebo, słonko ledwo się przeciskające przez tą mgłę. No pięknie to wygląda, naprawdę. A ja sobie tutaj pobiegam po piasku i spróbuję parę groszy dorzucić do puli. Dzika plaża nie oddaje nic oprócz śmieci, ale zobaczcie, jak tutaj zryły jakieś psy czy inne dziki. Masakra. Same wielkie doły tutaj są porobione. Nie wiem, czy wy to w ogóle widzicie. Patrzcie, jakie doły porobione. Niezakopane. Widać, jakieś psy się tu bawiły. Krater na kraterze. Obrzydliwie to wygląda, wam powiem. Szok. Naprawdę wygląda to brzydko. Ale pogoda nadrabia wszystko, ten widok nieba zamglonego. Choćby po to warto było tu przyjechać. No ja nic, nie upieram się, skoro nie wyłazi nic ciekawego, to lecę dalej. Jestem na kolejnym obiekcie, zobaczcie, wlazłem tutaj między te zabawki i patrzcie. Złoty osiemdziesiąt z groszami i guzik gaciowy. Elegancko. Także mam już około czternaście złotych. Dokładamy dwa pięćdziesiąt z groszami. Myślę, że mamy jakieś szesnaście złotych razem. I zmieniamy otoczenie. Zamienił stryjek siekierkę na kijek. Patrzcie. Zmieniłem sobie scenerię i narzędzia. I wpada pierwszy gwóźdź na W K Z. Woda w Brudniczance jest cholernie brudna i śmierdząca, pełna jakichś porostów, a mi wpadają jakieś dziabągi żeliwne. Nad tą rzeczką opodal krzaczka mieszkał kiedyś Marcin z kanału prosto z Grudziądza. Niestety tuła się teraz bidoczek po Niemczech z Asią, szukając szczęścia. Pozdro dla was. A ja wam tutaj podziubam w waszych rejonach, na waszym fyrtlu. Jak na razie sam drobiazg wyłazi, jakieś bezkształtne masy. Lipa, panie. Pijąca młodzież nie oszczędziła również Rudniczanki. Tutaj też byli. Zobaczcie. Pili piwo i zagryzali kukurydzą. Hulali po polu i pili kakao. Kurczę, ależ to wszystko jest tutaj zarośnięte. Masakra. Cięcie, panie, teraz zrób pan cięcie, panie Dario.
Żeby się nie przypierdzielali. Dobra, opłukaj pan, panie Dario. Okej. I teraz po cięciu jadziemy z dyskusją. Tym razem wpada coś, co było kiedyś pewnie podpórką, czy innym wynalazkiem i jakiś zdechły gwóźdź. Miejsce fajne, zaciszne, tyle że puste. Tak często bywa. Teraz czuję, że coś ciągnę. No i dobrze czułem, że coś ciągnę. Patrzcie. Taka miednica z uwalonym dnem. Ależ ona śmierdzi. Fu! Tym razem nie musiałem nawet rzucać do wody. Spójrzcie. Taka podpórka pod wędkę. Własnej roboty chyba. Pozostawiona przez wędkarza. Ale że niby co to jest? Patrzcie. Jakaś taka kulka, w środku pusta. Skręcona jakimś, nie wiem, śrubą. Patrzcie. Nie wiem, czy to było takie obrotowe kółko od fotela. Trafiła się fibula. Zobaczcie, z czasów wczesnego P R L u. Będę musiał lecieć do W K Z z nią. Wszak to zabytek archeologiczny jest. Było sobie wiadro. Swoje wysłużyło i spoczęło na dnie Rudniczanki. Prosiłem grzecznie W K Z, aby przyniósł jakieś grube kotlety. On przynosi mi jakiś szajs. A więc co? Nie będę nalegał. Tym oto widokiem kończę. Odpuszczam W K Z, bo to nie ma większego sensu. Jestem tu od godziny i leci sam drobiazg albo kupa mułu. Własnym czasem żegnam z tego pięknego miejsca i zapraszam na kolejne odcinki. Cześć!